Też no jeździsz jako pasażer.
Ja nie jeździłem jego autem.
Ja nigdy nie jechałam.
Szymon, powiedz, co będzie naszą karą.
Lód w majtki.
Mi by się akurat przydał lód w majtki. No nie, no gdzie, no przecież potem nie będziemy w mokrych rzeczach tu siedzieć.
Wika tu siedzi, nie wiem, czy to wybrzmiało ona tak. Mi by się akurat przydał lód w majtki.
Mi by się akurat przydał lód w majtki. Wika, ty nic nie robisz, to chodź mi wrzucisz lód w majtki.
Rozkręć no.
Lecimy?
A, poczekaj, poczekaj, bo to się nie nagrywa! Nie nagrywa się, tak!
A co, już ci wlała? No dobra, to lecimy wszyscy, let's go!
Oła, oła, o kurde!
A, nie jest miło, nie jest miło, nie jest.
Całe to mam jej wrzucić?
Ja za nie morsowanie, ale ja za...
Nie! Nie! U mnie żółwik schował się do skorupy!
Morsowanie, serio, ej!
Wyciągaj Wera! Wyciągaj Wera!
Wy naprawdę to wytrzymujecie na siurze? No przecież to tak piekielnie boli!
Dobra, starczy, był lód w majtki, a nie na 8 lat.
Fajnie macie, fajnie, mnie boli dupa.
Najgorzej, że ja to wszystko mam tu, o.
Mi jest przykro, że oni tak mają źle.
No ej, ale lód w gacie to jest przesrana kara.